Może jakąś na herbatkę pójdę, czy coś takiego. Może pójdę sobie do, nie wiem, Sudana, czy Algierii. No dobra, to może zapytam się ich. Bum! Kim ty jesteś? Taki sobie Malik, Malik, Malik. Bum! No nie, i teraz jakieś dziwne państwo, które nagle powstało sobie we mnie i mnie jeszcze teraz przejmie. Łatwo. A, dobra, może sobie pójdę na herbatkę do Wielkiej Brytanii, no to idę. Cześć, Wielka Brytania. No cześć, jak tam słychać? Wpadłem do ciebie na herbatkę, może sobie porozmawiamy, tak, czy coś? No dobra. Dobra, to ja już muszę iść, bo muszę po prostu tam takie sprawy pozałatwiać z innymi państwami. No pa, Wielka Brytania, pa. Estonia. Co? Wojna. Bum. Ej, zostaw mnie, ja cię zaraz całego przejmie, zobaczysz. Bum. No i już go nie ma. Pięknie. Ej, Litwa, chcesz się przyłączyć do mnie? No jasne, bracie. Dobra, i wreszcie jestem.